Od wielu lat oferujemy rozwiązania zapewniające komfort i bezpieczeństwo osobom z ograniczonymi możliwościami ruchowymi, a także seniorom. Bezprogowa kabina prysznicowa została zaprojektowana z myślą o małych przestrzeniach łazienkowych. Pozbawiona bariery w postaci progu, posiadająca szerokie wejście. Wyposażona w lekkie w obsłudze drzwi. Z powodzeniem można ją zamontować zarówno na brodziku bezprogowym, a także na posadzce. Konstrukcja kabiny umożliwia przemieszczanie i składanie drzwi do niewielkich rozmiarów. Zajmują jedynie 32 cm szerokości. Skrzydło drzwi składa się do wnętrza kabiny, jak i poza jej obrębem. Instalacja na brodziku bezprogowym i składane drzwi pozwalają na zwiększenie strefy manewrowej dla wózka oraz odzyskanie przestrzeni w łazience. Aluminiowa konstrukcja oraz poliestrowa szyba redukują wagę drzwi kabiny. Ich otwieranie i zamykanie wymaga niewielkiego wysiłku. Dodatkowym elementem jest uchwyt umiejscowiony we wnętrzu kabiny. Podczas przemieszczania zawiasy ślimakowe unoszą się do góry. W trakcie zamykania kabiny skrzydła drzwi opuszczają się, dociskając sylikonową uszczelkę do powierzchni brodzika lub posadzki. Na całej wysokości zainstalowane są pionowe uszczelki silikonowe. Uszczelka magnetyczna zapewnia solidne i szczelne zamknięcie. Aluminiowe elementy konstrukcji zostały pomalowane proszkowo, dzięki czemu są odporne na działanie wody. Faktura bezpiecznych poliestrowych szyb doskonale maskuje zanieczyszczenia. Dopełnieniem dla kabiny będzie instalacja właściwej poręczy oraz siedziska zapewniającego pełny komfort i stabilność użytkownikowi. W naszej szerokiej ofercie kabin proponujemy kabiny niskie, ułatwiające asystowanie podczas kąpieli osób niepełnosprawnych, a także dzieci. Kabiny instalowane na jednej ścianie, pozwalające na dostęp do wnętrza z trzech stron. Kabiny do instalacji w zabudowanych prysznicach. Wszystkie z produktów dostępne są w różnych rozmiarach, dzięki czemu bez trudu można dopasować je do każdej łazienki. Nasze produkty zostały sprawdzone i są doceniane przez naszych klientów od wielu lat. Zapraszamy do kontaktu. AKCJUM www.akcjum.pl.